Ona uwielbia wszelkiego rodzaju narzuty i kocyki.
Dawaj, szejka.
Szejku, chodź, chodź.
Nie, nie mówię, nie gryź.
Chodź, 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 chodź.
Nie gryź.
Chodź, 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 chodź.
Agnes! Dobra, czy ty możesz być przez chwilę spokojna? Hej, Aga! Aga, spokój, chodź tutaj.
Szekuś.
Nie, ona spokojna być nie może.
Ona nie może być, jak ma taki kocyk fajny, to w ogóle gdzie tam?
No tak, no tak.
Szeku, no chodź, chodź.
Chodź, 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 Miki. Chodź, chodź.
No, no chodź. Nie da rady. No chodź do mnie, no chodź.
No chodź, no chodź, Szeku. No chodź.
Chodź.
No chodź, chodź.
Chodź, tu, chodź.
Wskakuj, wskakuj.
No chodź, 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 chodź do mnie, no chodź do mnie, chodź do mnie.
No co?
Nie no, ona to jest po prostu rewelacyjna, no. No, no. No połóż się, tak. O tak.
<laughs> Nie wiem, ale ja was kręcę cały czas ogólnie.
O tak. No, no, no i kto tu przyszedł?
O, ktoś się, ktoś się ogarnął, już się nie, nie turla.
Kto tu przyszedł?
Turla się.
Nie turlasz.
<laughs> Jest. Jedno lepsze niż drugiego.
No co? No co, wariatki?
No.
Ich. Zaraz spadniesz, spadniesz, zaraz.
No dobra, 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 uśmiech. Chodź, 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 chodź. No ty się nie ogarnąłeś z tym zdjęciem, czy ty kręcisz film?
Kręci film.
Kręcę film.